Patrz, widziałaś to?
Wow.
Chodź tutaj. To jest jeden z najstarszych, o, tu. Kościół z IX wieku, tak? Choć musimy podejść bliżej, bo chyba tutaj nie widać.
Tak, Kościół Świętego Łazarza.
Hej, dzisiaj będzie ping-pong wyjątkowy spod palmy na plaży. Jesteśmy na Cyprze, dokładnie w Larnace, bo tutaj od 4 lat mieszka jedna z najbardziej znanych polskich projektantek mody, Natalia Jaroszewska. <laughs> Przepraszam, klapek, którą zupełnie przypadkiem spotykamy tutaj na molo. <laughs> Szczęśliwa i opalona. Cześć!
Cześć, Ewa.
Już jesteś po prostu opalona na heban.
No wiesz, nie ma wyjścia.
Jak się czujesz? Powiedz. I chodź, idziemy, bo wiem, że pokażesz nam jedno wyjątkowe dla ciebie miejsce.
Z przyjemnością zaproszę Cię do miejsca, które znaczy dla mnie właściwie wszystko, to takie moje nowe życie, Ewa.
Larnaca, no. Hmm?
Czyli do nowego atelier, które otworzyłam tutaj na Cyprze.
Ale powiedz mi najpierw, jak ty tutaj trafiłaś, bo to nie wszyscy na pewno wiedzą. Ja wiem.
Ewo, no więc cóż, takie poważne decyzje zazwyczaj niosą ze sobą konsekwencje w życiu prywatnym, czyli zakochałam się, wyszłam za mąż i tutaj tworzę moją nową rodzinę.
<laughs> No. Za rodowitego Greka.
Za rodowitego Greka, Cypryjczyka, mój mąż pochodzi stąd.
Mhm.
Tutaj mieszkamy w Larnace, tutaj moje dzieci chodzą do szkoły. A ja postanowiłam nareszcie postawić pierwsze kroki zawodowe na Cyprze i rok temu otworzyłam tutaj atelier.
Mhm. Wiesz co, no ja akurat ci to zawsze mówiłam, że nawet jak ty mieszkałaś w naszej jednak na troszkę szarej i zimnej Polsce, to ty zawsze tworzyłaś kolekcje, że tak powiem, śródziemnomorskie.
Ale wiesz, że tak się mówiło o mojej modzie, to prawda.
Jakby to, no.
Zanim w ogóle powstał jakikolwiek pomysł wyjazdu, w mojej modzie zawsze był taki pierwiastek właśnie mody boho, takiej mody, która nie jest do końca miejska.
Mhm.
I wydaje mi się, że też dosyć ciekawie te moje projekty wpisywały się nawet w tę, tak jak mówisz, miejską rzeczywistość, bo były czymś innym, czymś takim alternatywnym, a w tej chwili czuję się po prostu jak ryba w wodzie.
Mhm. A jak to jest z modą na Cyprze? Słuchaj, no bo powiem ci szczerze, no Cypr to mi się z modą nie kojarzy. Czy to są jacyś tutaj projektanci lokalni, czy raczej są projektanci ze świata właśnie?
No nie. Tutaj są projektanci. Tutaj, wiesz, jest bardzo ciekawie, bo tak jak Cypr, można powiedzieć, że jest mieszanką przeróżnych kultur, różnych narodowości.
Mhm. Mhm.
Dokładnie to samo zjawisko ma miejsce w modzie.
Mhm.
Mianowicie mamy lokalnych projektantów, mamy nawet fajną szkołę projektowania mody.
Mhm. Aha.
Natomiast możesz też na Cyprze spotkać największe marki modowe światowe, które mają tutaj swoje butiki, więc naprawdę jest w czym wybierać. Ten rynek jest i na pewno są tutaj klienci na modę.
No właśnie, a powiedz, jak ty się tutaj odnalazłaś? Już masz swoje klientki na Cyprze?
Na szczęście teraz już mam, wiesz, początki były trudne jak zawsze, natomiast muszę ci powiedzieć, że myślę, że moda jest takim międzynarodowym językiem, który jest ponad wszystkimi podziałami, ponad kolorami skóry, ponad językami.
Mhm. Mhm.
I cudowne jest to, że jeżeli robisz swoje, robisz to, co kochasz i robisz to dobrze, to naprawdę przyciągasz właściwych ludzi. Ja mam cudowne klientki stąd, jak również takie bardziej międzynarodowe towarzystwo, które po prostu kochają to, co ja robię, bo jest to bardzo rozpoznawalny styl.
Ale słuchaj, ale nie zapomniałaś też o Polsce. Chodź, może nas przepuszczą. Bo bywasz przynajmniej raz w miesiącu i tam też masz swoje atelier cały czas i tam też cały czas pracujesz.
Tak.
Jakby to nie jest tak, że Natalia porzuciła kraj i ojczyznę i teraz się przeniosła tutaj.
Tak. Nie, ja nie porzuciłam kraju, wiesz. Myślę, że wiele osób bardzo liczy na to, że ja porzucę kraj, ale nie tak szybko.
Myślisz?
<laughs> Oczywiście, widzę to.
No.
Wiesz co, nie, ja wyrosłam w Polsce, zbudowałam w Polsce swoje nazwisko i uważam, że Polska jest też niezwykła, jeżeli chodzi nawet o podejście do mody.
Mhm.
Ja w zasadzie jestem z tego pokolenia, które tę polską modę nową stworzyło. I byłoby mi przykro rezygnować z tego.
Mhm.
Jestem...
Słuchaj, musimy teraz się odwrócić i pokazać to miejsce. O, patrz.
Wow.
Widziałaś to? Chodź tutaj. To jest jeden z najstarszych, o, tu. Kościół z IX wieku, tak? Choć musimy podejść bliżej, bo chyba tutaj nie widać.
Tak, Kościół Świętego Łazarza.
Ale akurat cudownie. Biją dzwony. Biją dzwony w świetle zachodzącego słońca. I to nie było na zamówienie. To tak po prostu nam wyszło. Więc to jest jedno cudowne miejsce w Larnace, a teraz idziemy do twojego cudownego miejsca.
A bardzo blisko, bardzo, bardzo, bardzo blisko jest moje miejsce na ziemi.
No.
<laughs> Takie moje małe królestwo. Wiesz, strasznie się ucieszyłam, jak udało mi się właśnie wynająć miejsce w pobliżu tego kościoła, bo uważam, że ma jakąś magiczną energię to miejsce.
Absolutnie. Ja uwielbiam to miejsce.
I uwielbiam przychodzić tutaj rano, odsłaniać zasłony i spoglądać sobie przez manekina właśnie na ten piękny widok na dzwonnicę kościoła.
Mhm. Zaraz wam pokażemy to miejsce.
Już jesteśmy blisko.
Ja byłam tak dumna, jak to zobaczyłam, naprawdę. Butik polskiego projektanta na Cyprze.
Uważaj. Zapraszam.
Chodzimy. O, jak chłodno. Bo na zewnątrz jest 38 stopni.
No, bez klimatyzacji nie dałybyśmy rady.
Jesteśmy w twoim atelier. Wiesz co, ja muszę jeszcze pokazać, bo ono jest po prostu dwupoziomowe.
To prawda.
Tu jest piękne. Tu jest ściana pamiątkowa różnych twoich gwiazd w sukienkach, a proszę.
Och, to dopiero kawałek.
Wspaniale. Natalia, wiesz co, ja bym chciała, żebyś nam powiedziała, jak wygląda twój dzień na Cyprze. Co ty tu robisz rano?
Wiesz, Ewa, udało mi się znaleźć taką równowagę i odnaleźć pewną rutynę w tej niezwykłej codzienności.
Mhm.
Mianowicie wstajemy wcześnie rano, o 6.
Mhm.
O 7 mój mąż jedzie do pracy. Odwozimy go do pracy. Następnie zawożę dzieci do szkoły. Dzieci chodzą do amerykańskiej szkoły na Cyprze, mówią już w 3 językach.
Mhm.
A następnie na godzinę 8 zaczynam fitness. Codziennie. To mnie tak cudownie oczyszcza, napędza i daje mi energię na cały dzień.
Kurczę, to może ten fitness ci pomaga właśnie, bo ja sobie nie wyobrażam jednak pracować tutaj. Wiesz, to jest tak wakacyjne miejsce, tu jest ciągle gorąco, jest cudowny klimat, jest plaża i jak ty to robisz, że ty tu możesz pracować, powiedz?
To prawda. Wiesz co, plażę mam bardzo blisko, więc naprawdę zdarza mi się, że kiedy mam taki dzień, kiedy, nie wiem, potrzebuję się troszeczkę wyciszyć, przemyśleć sobie coś, zamykam na chwilę. Wychodzę po prostu nad morze, piję sobie kawę.
A zostawiasz kartkę, zaraz wracam?
Zostawiam kartkę, zaraz wracam. Jest tutaj telefon do mnie, są namiary, więc naprawdę to jakby nie jest problem.
Mhm.
Wiesz, zastanawiając się nad formułą tego miejsca tutaj w Larnace, pomyślałam, że chciałabym, żeby to było miejsce, które nie jest do końca butikiem, ale takim miejscem, które inspiruje, które jest miejscem spotkań, gdzie można nie tylko przymierzyć, ale też wymyślić coś na miarę dokładnie tak, jak to jest w Warszawie.
Mhm.
I to nie jest taki regularny butik. Chcę, żeby była tutaj taka artystyczna atmosfera i bardziej atmosfera miejsca do posiedzenia przy kawie, do pogadania na tej kanapie, która przyjechała z Warszawy.
Mhm. Jakbyś miała tak wymienić plusy i minusy życia na Cyprze, bo ja widzę same plusy. Poza tą pracą, wydaje mi się, że zresztą też mi o tym mówiłaś, że ciężko czasami tutaj, że musicie mieć tą siestę w ciągu dnia 3-godzinną, tak?
To prawda, wiesz, porównując temperatury nawet w skali roku do Polski, w zasadzie niezależnie od pory roku, w każdego miesiąca różnica w temperaturach pomiędzy Cyprem a Polską to jest 15-20 stopni, więc naprawdę dużo.
Mhm.
W lecie rzeczywiście jest ciężko.
Mhm.
Niezbędna jest klimatyzacja, którą tutaj mam, już na szczęście działa.
Rzeczywiście robimy sobie przerwę w ciągu dnia. I nawet ostatnio rozmawiałam ze znajomym, który ma tutaj biuro i powiedział mi, wiesz, ludzie z północy, tak jak ty, mówią o nas, że jesteśmy leniami, że nie potrafimy pracować, bo robimy sobie siestę.
Mhm.
Powiedz im, żeby przyjechali tu i popracowali przez miesiąc w środku dnia. Prawda jest taka, Ewa, że rzeczywiście ta siesta jest tutaj takim naturalnym elementem dnia.
Mhm.
Ludzie odbierają dzieci ze szkoły, jadą na obiad, robią sobie małą przerwę, ale sklepy są otwarte dłużej.
Mhm.
Ja również wykorzystuję moją siestę na to, żeby odebrać moje dzieciaki ze szkoły.
A zdradź nam, słuchaj, jakie ty masz plany tutaj? Co chcesz zrobić ze swoją kolekcją?
Wiesz co? Dla mnie najważniejsza w życiu jest wolność tworzenia.
Mhm.
I wszyscy, którzy znają mnie, kiedy budowałam swoją markę, wiedzą, że nigdy nie szłam na kompromisy, na jakieś niewłaściwe układy i szłam swoją drogą. I najważniejsze jest dla mnie to, żeby dalej wydeptywać tę moją ścieżkę, żeby tworzyć dokładnie to, co kocham, to, co chcę robić, żeby poszukiwać i żeby udawało mi się po prostu z tego żyć, żeby znaleźć odbiorców, którzy będą myśleli tak samo jak ja, kobiety, które będą kochały moje projekty.
Mhm.
To jest całe moje szczęście, niczego więcej mi nie potrzeba zawodowo.
Kochana, słuchaj, ja wiem, że moda jest pełnią szczęścia, ale dla mnie dzisiaj pełnią szczęścia jest słońce i plaża, więc może wróćmy tam jeszcze i poleżmy przez chwilę, dobra?
Wracajmy, kobieto w tęczy.
A ja Ci życzę, słuchaj, jak najwięcej klientek nowych i tych z Polski również i wszystkiego naj, naj, naj.
Dziękuję. Wyobraź sobie, że nawet tutaj na Cyprze mam polskie klientki.
Tak?
Świat jest naprawdę mały, Ewa. W tej chwili, mając do dyspozycji internet, zbudowane nazwisko, bo nie oszukujmy się, to już jest wyrobiona marka, naprawdę masz ogromną wolność działania.
Mhm. Dobrze, wszystko fajnie, ale chodźmy na plażę, okej? <laughs> Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
Mua.